Kreseczka siedzibami.
Widzisz to, mordo? Widzisz tą szybkość? Z tym się rodzisz, mordziu.
Damn! Co sądzisz o moim dzisiejszym outficie?
No dobry jest, dobry.
Jest dobrze?
Słuchaj.
Za dużo złego.
Mordo wiertana.
I 5 serii.
A my dzisiaj robimy trening?
Ta, no działamy dzisiaj.
Jaki masz challenge na maj? Musisz to powiedzieć publicznie, bo cię będą rozliczać za to.
Bez
Ale to jest w ogóle giga ważne, że jak masz jakiś challenge, żeby to powiedzieć publicznie.
jakichkolwiek używek. Tak. Dobrze, bez żadnych używek, oprócz papierosów i kawy. A tak to się trzymam bez mefedronu, <laughs> kokainy, alkoholu, heroiny też. No bez w ogóle jakichkolwiek używek.
Nie możesz używać, ale możesz rozprowadzać.
No tak, no to nie jest miesiąc bez pracy, tylko miesiąc bez używek.
<laughs>
Czysty maj, nazywam to czysty maj.
Czysty maj.
No, dzisiaj trening.
Mówię ci, musisz, jak to jest maj, to musisz do tego różaniec podłączyć. Bo maj to jest miesiąc maryjny.
Można tak zrobić. Można tak zrobić.
No cap.
Dzisiaj Sako był. Dał mi ten. Zrobił mi haczapuri specjalnie dla mnie.
Co ci dał?
Dwie paczki szlugów, będzie test.
Jakich szlugów?
Arata, Ararta, nie, jak ta góra się nazywa? Ararta.
Ararta?
Ararta? Tam gdzie Arkę Noego podobno znaleźli. Ty, opowiem jeszcze raz do kamery.
Jest majówka, pamiętaj.
Stoję 8:30 tutaj i dwóch typów, takie no szponciki idą na jebani, kurwa, no 8:30. I zaczęli wskakiwać na tą bramę, co nie? Tutaj zaczynają podciągać się, skakują, ja na nich tak patrzę, obcinam ich ze szlugiem, ty jeden się nagle odsuwa tak, odsuwa, odsuwa, tak patrzy na mnie, jakby chciał mi wjebać i mówi parkour i poszedł.
<laughs> Uuu. Shodies. Mamuchy? Pies na baby.
Jest, no mamy.
Chcemy się przejść do Kluski?
Ale to daleko, stary.
Kurwa, nie opłaca się w sumie.
Do Kuski chcesz iść? Wiesz, że w Ameryce mają normalnie nawet bankomaty jak McDrive, nie? Że podjeżdżasz i tam...
O, tam chodników nie mają.
<laughs>
Tam się nie chodzi. Legionowo jest lepsze. Nagraj gawkę, bo strzyżę, gawkę strzyżę.
O, chodź, jak wejdziemy teraz. Zrobimy niespodziankę, bo on myśli, że sobie poszliśmy, nie, stary? Ha! Dalej tu jesteśmy, skurwysyny.
A on, kurwa, jaką masz kamerkę zajebistą, stary.
Fajna broda, wariacie, farbujesz?
Stary, no kreseczka siedzibami, ja już powiedziałem, kurwa, wcześniej, nie?
No. Ale to, stary, to było śmieszne 2 tygodnie temu ostatni raz.
Nie, to jest dalej śmieszne, bo kurwa, ja mam siostrę młodszą, ona wie, kurwa, co jest challenge.
Kiedy sparring Super Mario Trener?
Jak się odezwie, jak nie będzie wydygany, siemano.
Wydygany myśli, że... Ej, myślicie, że Super Mario Trener jest wydygany? Gawki?
Myślę, że w chuj jest wydygany.
Trochę tak. Trochę.
Myślę, że jest wydygany.
Zajebisty, co to jest za kamerka, stary?
Nie widziałeś vlogów?
No, nie widziałem, stary, bo ja jestem boomerem, kurwa.
No. <laughs> <laughs>
Mike power remaining. Włączył się.
Yo, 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 halo, słychać mnie? Chodź, mordo.
Jo.
Ghetto news. Ghetto news, jesteśmy na legionowskich ulicach.
Oni szybko idą.
Dawaj, dawaj.
Tam idzie kot, pajki kot styrany.
Kurde, niebezpiecznie.
God damn. Stary, jest sprawa.
No.
Słyszałem, że po okolicy grasuje jakiś niebezpieczny żul z nożem.
No jest niebezpiecznie, powiem tak, trzeba uważać.
No dobra, ale możesz powiedzieć coś więcej na ten temat?
Ma szczegóły.
Jest siwy, siwy.
No, widziałem go tylko przez chwilę i naprawdę byłem obsrany, strach w oczach. No, lata z nożem po Legionowie, więc trzeba uważać.
Gdzie go widziałeś ostatni raz?
Pod McDonaldem.
Ale ma więcej.
I normalnie, i co, i krzyczał coś, coś się działo w ogóle? Co tam było?
Ostrze w dłonie.
Ale próbował zaatakować kogoś tym nożem?
Śliczną panią, blondynkę.
Jeszcze, no?
Powtórz to.
Pani blondynka szła sobie spokojnie.
No i co?
Podbił do niej Mozart.
Mozart?
Tak wygląda.
<laughs> Ale był siwy. Mozart był siwy?
Był siwy, mocno siwy był.
A nie, Mozart był siwy? Dobra. I
<laughs> Miał perukę.
podbił do pani blondynki ślicznej i co się działo dalej?
Szedł za nią. A my szliśmy potem obok niego.
Krzyczał coś?
Nie, ale szedł z ostrzem w dłoni.
Miał albo zapalniczkę, albo kos.
Damn! <laughs> Yo!
Miałem śmierć.
Ej, ty!
Myślisz, że byłbym... Ej, myślisz... Co?
Paryż.
Wieża Eiffla?
Damn!
W Legionowie?
Miejmy nadzieję, że nie spotkamy niebezpiecznego żula dzisiaj, a jeżeli spotkamy, to będą musiały wystarczyć mi techniki wyuczone u Bzyka OPS. Nie wiem, czy stara szkoła pana trenera Zbigniewa Raubo da radę. Miejmy nadzieję, że tak. Poetycka sprawiedliwość. Słuchajcie, dzisiaj mam wam do polecenia serial i chciałem wam polecić inny serial, ale przypomniałem sobie, że to będzie pierwszy serial polecany w tym cyklu chyba. I no muszę wam polecić jakby top 1. Pierwszy serial, który polecam tutaj, to musi być Rodzina Soprano. Jeżeli nie oglądaliście Rodziny Soprano, to popełniliście ogromny błąd i ja rozumiem, że w tym kraju ten serial jest mało popularny, ale to może dlatego ten kraj jest taki bez gustu, nie? Rodzina Soprano to jest prekursor dla wszystkich filmów z takim trochę antybohaterem, z takim, tak jak macie na przykład Breaking Bad, Peaky Blinders, to są wszystko seriale, gdzie główny bohater jest taki nie do końca kumający się z prawem, z moralnością, wiecie, o co chodzi, nie? Ale jednak go lubimy. To znaczy wcześniej, przed Rodziną Soprano nie było seriali, gdzie główny bohater może być przestępcą i możemy jakby, może nie tyle jakby uznawać go za postać pozytywną, ale z nim jakoś sympatyzować. I Breaking Bad na przykład to jest totalnie jakby inspirowany serial Rodziną Soprano i wszystkie te kolejne, kolejne, kolejne wielkie gangsterskie seriale to jest wszystko pokłosie Rodziny Soprano. Niesamowity James Gandolfini, w ogóle niesamowita obsada, niesamowite postacie, niesamowita historia, David Chase, przepotężny reżyser i to jest totalnie top 1 moje serialowe. 7 sezonów, 6 sezonów złota, ale szósty jest podwójny, więc jak 7 sezonów, obejrzyjcie to, serio, obejrzyjcie to. Rodzina Soprano.
Dobra.
Za ciasne spodnie masz?
Chuj, no one były mordo. No, będzie ciężko.
Co dziś robimy?
No mordko, myślę, że tarczki zrobimy. Trzy razy woreczek, trzy razy walka z cieniem. Kurczę. I coś bym jeszcze odjebał, ale nie wiem w sumie, co można odjebać. Dobrze. I dawaj. Dobrze, dobrze, dobrze. Dawaj tak. No i
No.
bo chyba w drugą jak.
Nie, to jest jak Tyson.
A nie, w sumie tak, no. Dawaj już lewy, prawy i na ten.
Normalnie na łokcie, no.
Na ten, no. Jeszcze raz. O to chodzi.
Jak tam tarczki?
Widzisz to, mordo? Widzisz tą szybkość? Z tym się rodzisz, mordziu.
I cię nie ma.
I mnie nie ma.
Dobra, jedziesz. Długie te 3 minuty, co?
No. Jak na fulla
No, wiedziałem, że spadnie.
Ormiańskie papierosy. Prosto z Armenii. Świeżutkie. Przyleciały. Dostałem od mojego,
Majbroski Sako.
można to nazwać przyjaciela, Sako. Papieroski. W ogóle robimy, jak się cieplej zrobi mecza i ty też będziesz tam. Normalnie Sako będzie, bo Sako to już jest taki zajarany, no.
Tak? Ale w co? W piłę?
Piłę, no. Bzyka weźmiemy, jaskułę.
Ja to w pizdę dostanę w piłce przecież.
Ale no to chodzi, żeby takie warchoła jeszcze weźmiemy, dobra.
To ja szczękę zakładam na zęby.
Zapraszam tutaj. O, ciężko się otwiera. O fuck. Uuu, ty. Tego akurat nie widziałem, to fajna taka czarna folijeczka.
Czy trening może być bez szluga?
Nie, zawsze po treningu musi być szlug, bo po prostu progres.
Ale to tylko w Legionowie. Nie róbcie tego w domu.
No, myślę, że tak. To progres cały ci się po prostu przyswaja na tym szlugu, wiesz.
<laughs> Ale to tylko w Legionowie.
Pamięć mięśniowa.